Czas na porównanie bohaterów drugiego pojedynku gali Fame 13. 7 cm przewagi, jeśli chodzi o wzrost na korzyść Hejtera. Zasięg to 10 cm na korzyść Hejtera. Jeśli chodzi o typowanie graczy na ten pojedynek, 75% stawia na Rafała Górniaka, a więc popularnego Takefuna. To on jest tutaj faworytem, to za nim w większości są kibice. Rozpoczynamy pojedynek, błyskawicznie rusza do ataku Hejter.
Runda pierwsza. No czas rozwiązać wielką niewiadomą, agresywnie ruszył Hejter, ale teraz kontrował Takefun.
No ma bić mocno Takefun i z kontry szuka swoich okazji. Hejter chce odebrać pole Takefunowi, nie chce mu dać wejść dobrze w ten pojedynek.
No potężnie ruszył, naprawdę jak prawdziwy gladiator do przodu. Hejter teraz kontry ze strony Takefuna, kolejny low kick na nogi Hejtera i to może też być zabójcza broń w tym pojedynku.
Ależ teraz niskie kopnięcie, stracił równowagę na moment Hejter. Nie ma mowy o liczeniu, kontynuujemy pojedynek.
I kolejne kopnięcie, które przewraca dosłownie Hejtera. No myślę, że te nogi już po tych trzech kopnięciach są potężnie obite.
Ale trzeba powiedzieć, że Takefun jak na zawodnika debiutującego w klatce zachowuje duży spokój. Zamknięty za podwójną gardą, czeka na okazję do kontry, nie ma wielkiej paniki. Narożnik podpowiada Takefunowi, aby korzystał z prostych środków. Ciosy proste przede wszystkim, ależ teraz...
Ależ potężne latające kolano, no nie wiem, czy to dobrze doszło na szczękę.
Ale od razu rozpuszcza ręce w odpowiedzi też Hejter, cios na cios! Na kolanach ląduje Hejter, to był czyściutki prawy.
No i chyba będziemy mieli pierwsze liczenie w tym pojedynku.
Nie ma wątpliwości, tak jest. Sędzia Tomasz Bronder odlicza do 10 po raz pierwszy w tej walce.
Ależ potężnie zmęczony już Hejter, on chyba poświęcił całe swoje siły na te półtorej minuty tego pojedynku. Zobacz, jak ciężko oddycha Hejter w narożniku.
Poszedł pełnym piecem Hejter na początku tej walki po raz kolejny. Próba latającego kolana, ale tutaj już ta próba bardziej czytelna. Teraz dwa zamachowe. Chcieli sobie urwać głowę.
I kolejny low kick dochodzi na nogę Hejtera. No teraz opadli nam troszkę sił, panowie. I kolejne kopnięcie. Myślę, że Hejter już utyka i kolejne kopnięcie. Hejter już naprawdę potężnie utyka na nogę. Ja myślę, że jeszcze...
Oj, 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 zablokowane niskie kopnięcie przez Hejtera. Odczuł ból w prawej nodze Takefun. Są problemy Rafała Górniaka. Chyba palec w oko, chyba palec w oko. Zwraca uwagę Takefun. Będzie jednak przerwa.
No co my mamy tutaj zamieszanie? Tam chyba był włożony palec w oko. Ja dokładnie nie widziałem tego. Zobaczmy na powtórce.
Tak jest, tak jest!
Tak.
To umknęło nieco uwadze sędziego Tomasza Brondera, natomiast no po prostu był zasłonięty akurat z tej strony, gdzie ten palec lądował w oczodół, znajdowała się siatka. Natomiast zwrócił na to uwagę Takefun, jest interwencja medyczna, ma czas dla siebie, aby odzyskać wzrok Takefun. No, całe szczęście tak naprawdę dla niego, bo przecież po tym niskim kopnięciu znalazł się naprawdę w głębokich tarapatach. Przyjął inicjatywę w tym pojedynku Hejter.
No myślę, że tam naprawdę ten piszczel zabolał Takefuna po tej kontrze, po tym bloku ze strony Hejtera i myślę, że też się w ogóle nie spodziewał tego bloku Hejtera. Bo teraz skanduje cała gliwicka arena Takefun, Takefun.
Koniec! Co to za decyzja? Po interwencji medycznej przerwany ten pojedynek, ależ historia. Mówił Takefun, że jest w stanie walczyć dalej, natomiast decyzja jest jednoznaczna.
No ale jak tam się zakończył ten pojedynek?
Jest po wszystkim.
Czy to będzie no contest teraz? Czy to jest wygrana ze strony Hejtera?
Nie no, jeśli przerwana jest walka ze względu na niemożliwość kontynuacji po faulu, no to tutaj nie ma mowy o zwycięstwie Hejtera, tak mi się wydaje.
Nie, ale nie ma jasnej informacji jeszcze, co tak naprawdę się teraz stało.
Była interwencja medyczna, także
No tak, w takim przypadku, kiedy lekarz przerywa pojedynek, no to zazwyczaj jest no contest.
no tym bardziej, że był sprawdzany faul, tak, a więc oczodół Takefuna.
No, załamany Takefun, tutaj słyszymy w narożniku, naprawdę załamany Rafał Górniak.
Oj, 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 no niezadowolona jest arena w Gliwicach. Chcieli zobaczyć ten pojedynek dalej, tym bardziej, że nam fajnie się to wszystko rozwijało.
No i co teraz się dzieje? Czy tu będzie kontynuowany?
Zobaczmy raz jeszcze na powtórki tej akcji. To jest właśnie ten palec, który wylądował w oczodole Takefuna.
Tak, lewy.
Tutaj nie ma dyskusji żadnej, nie ma żadnych wątpliwości. Faktycznie doszło do przewinienia ze strony Hejtera.
No bardzo niebezpieczny faul, naprawdę, bardzo niebezpieczny faul. Jeszcze tutaj kilka tych palców było wyciągnięte. No szkoda, że tak nam się zakończył ten pojedynek.
Posłuchajmy decyzji sędziowskiej, natomiast tutaj nie będzie wątpliwości. Najprawdopodobniej walka pozostanie nierozstrzygnięta.
Dokładnie tak.
Panie i panowie, po 2 minutach i 34 sekundach rundy pierwszej przez przypadkowy palec w oko i niedopuszczenie do walki przez lekarza mamy no contest!
No i tak jak powiedzieliśmy, mamy no contest. Ten pojedynek zostanie rozstrzygnięty. W sumie nie, <laughs> został nierozstrzygnięty, dokładnie.
Nierozstrzygnięty, został nierozstrzygnięty i szczerze powiedziawszy, być może czeka nas drugi rozdział tej samej historii, bo z pewnością podrażniony jest Takefun takim obrotem spraw, tym bardziej, że chciał walczyć dalej. Hejter też nie do końca zadowolony, bo wszystko układało się po jego myśli po tym niskim kopnięciu, kiedy wyblokował akcję przeciwnika. Był przekonany, że pójdzie za ciosem i być może uda mu się wygrać tę walkę.
Oczywiście wiadomo, że nie było to intencjonalne uderzenie.
Posłuchajmy, posłuchajmy, co mają do powiedzenia bohaterowie tego pojedynku. Wiele emocji.
Panie i panowie, Takefun jest strasznie niezadowolony, szło ci świetnie. Powiedz, co się stało z lekarzem, ponieważ nie wiemy, co się